Cześć, z tej strony Mes i dzisiaj wraz z Cheaterem oraz Lolem
Witam.
Dobry dzień.
oprowadzimy Was po serwerze GOOD-BUILD. No to tak, na początek znajdujemy się teraz właśnie na spawnie. Tutaj znajdują się wszystkie koszty działek. Na serwerze zarabiamy pieniądze. Wkrótce będzie plugin Jobs. Z drugiej strony mamy tablicę kar oraz regulamin. No to co, może wyjdźmy już na pole, zewnątrz. Tutaj mamy portal do drugiego, jakby to powiedzieć, do drugiego świata, tak.
Świata.
Jak tutaj się już wejdzie, to już jest drugi świat.
Tylko że to jest tak jakby, to jest pułapka po prostu.
Tak, taka trochę zmyślna. Na serwerze, to jest jeden z nielicznych serwerów, który posiada zadania, tak zwane questy. Questy mają różne nazwy i questy są porozstawiane po całym spawnie, po całym mieście.
Są one poukrywane w różnych miejscach.
Tak, trzeba...
Trzeba je znaleźć, później zrobić wymagane rzeczy, które tam są.
Jasne.
I pójść do Meza i on daje na nagrodę. Nagrody są bardzo fajne, polecam. Sam robiłem, zyskałem swój własny domek. Więc polecam.
Tak, tutaj mamy także dzienne zlecenia. Tu codziennie jest nowe zlecenie, napisane jaka nagroda, co trzeba wykonać oraz jest taki jeden mały bonus. Jeżeli jako pierwsi oddamy ten quest, to otrzymujemy bonus jakiś.
Przykład jest taki, że ja dzisiaj oddałem 40 nici z pająka. Dostałem nagrodę 20 żelaza. Plus jako bonus, że zrobiłem to pierwszy dziś, dostałem 5 sztabek złota. Można to złoto później sprzedać w sklepiku, który później pokażemy i na tym nieźle zarobić.
Dobrze, no to co? Idziemy chłopaki może teraz na arenę. Serwer ma do...
Arena służy do walk między graczami. I odbywają się na niej eventy. Możecie na niej sobie walczyć z potworkami, które są tam często. Przed areną znajduje się sklepik, gdzie można kupić wszystkie itemy, które są potrzebne do walki, jak widać. Arena jest dość duża. No są potworki, tak jak już mówiłem. Będą tu eventy, można sobie po prostu gdzieś normalnie walczyć między sobą. No to chyba tyle.
No to co, teraz pokażmy może sklepiki. Pierwszy sklepik będzie to sklepik z bronią. Na początek zawsze mamy 30 dolarów. No i za te 30 dolarów to już za 5 dolarów możemy sobie kupić kamienny miecz. Tutaj mamy na przykład za 200 dolarów, dobrze mówię? Tak, za 200 dolarów mamy na przykład łuk. Można posprzedawać tutaj swoje bronie, kupić.
Drugim sklepikiem jest sklepik z różnymi rodzajami drewna. Jest to bardzo dobre na początek, gdyż po prostu wystarczy, że pójdziemy, zbierzemy trochę drewna i można na tym nieźle zarobić. Jedna drewno takie ścięte już kosztuje 4 dolary w sprzedaży, a jeżeli przerobimy to na deskę, kosztuje 1 dolar. Są tu różne rodzaje drzew.
Każdy można sprzedać i kupić. W zależności jak komu pasuje.
No to co, teraz pokażemy Wam restaurację oraz jubilera. To najpierw restaurację. W restauracji możemy kupić jedzenie. Jedzenia nie są w dużej cenie. Na przykład grillowany stek 30 dolarów. Możemy także sprzedać mięso, jedzenie. Teraz może pokażę Wam Sebastiana, jubilera.
Jubilera. Tutaj możemy sprzedawać różne rodzaje surowców. Diamenty, lapis, złoto, wszystko co nam się nie podoba. Tutaj oczywiście są sztabki diamentów. Tego oczywiście nie można sprzedać, ale to taki pozór. Po prostu można po prostu zwykły diament sprzedać. Bo to jest.
Dobrze, no to teraz może pokażemy Wam hotel u Maćka, nazwany od imienia naszego ulubionego gracza Zagiego.
Niestety nie ma go z nami, ale będzie.
Pozdrawiam. Pozdrawiamy Zagiego.